Nadleśnictwo Rudka jest drugim co do wielkości, jeżeli chodzi o zasięg terytorialny, nadleśnictwem w Polsce. Ogólna powierzchnia to 236 tysięcy hektarów. Powierzchnia leśna to bez mała 50 tysięcy hektarów, w tym 15 tysięcy hektarów lasów państwowych. A symbolem nadleśnictwa jest Rudosław.
Był taki pan, który był gajowym przed wojną. W wojnę, no wiadomo, był bez zajęcia i jakby tymi grubymi dębami, a zwłaszcza tym już Rudosławem, handlował z ludźmi. No, przynosili jakieś tam jedzenie, jakiś tam napitek, no i on im sprzedawał tego dęba. Oni na drugi dzień przyjeżdżali, no ale to niemożliwe by był do pocięcia. Ta jego potęga no, jest niesamowita. No. Jest w pierwszej dziesiątce drzew w Polsce pod kątem swojej potęgi. 500 lat, drugi co do wysokości w Polsce, 35 metrów wysokości, 7,5 metra obwodu, czyli dla wyobraźni mogę powiedzieć, że z tego jednego dębu stawi się cały dom. Jestem dumny, że taki dąb występuje u mnie na leśnictwie.
Mogę Wam pomóc pielić. Powiem uczciwie, że kiedyś byłem na praktyce w dawnym NRD i polegała praktyka tylko na pieleniu. Aby powstał las, trzeba go posadzić z sadzonek wyprodukowanych w szkółce. Rocznie w nadleśnictwie Rudka odnawiamy las na powierzchni 110 hektarów, z czego połowę sadzimy dębem. W szkółce siejemy około 5 ton żołędzi, z których wyrasta 640 tysięcy sztuk młodych dębów, które po jakichś 2-3 latach sadzimy w lesie. Następnie czekamy 150 lat, no i wycinamy.
W ramach pielęgnacji i użytkowania w lasach Nadleśnictwa Rudka pozyskujemy rocznie około 75 tysięcy metrów sześciennych drewna, w proporcjach 40 tysięcy metrów sześciennych surowca iglastego i 35 tysięcy metrów sześciennych drewna liściastego. Na tle regionu, a jeszcze wyraźniej na tle kraju, wyróżnia nas duży udział gatunków liściastych, a w szczególności dębu, który cieszy się ogromnym powodzeniem jako materiał na ekskluzywną stolarkę, ale również jest wielkie zapotrzebowanie na wysoce energetyczny opał dębowy. Ale oczywiście od posadzenia do ścięcia dębu jest długi czas i cały ogrom pracy.
Średnio rocznie w nadleśnictwie Rudka zakładanych upraw dębowych jest około 110 hektarów, co w przeliczeniu na ilość wysadzanych sadzonek daje nam 560 tysięcy sztuk. Następnym etapem w życiu młodego drzewostanu jest pielęgnacja upraw, która polega na poprawie warunków dla wzrostu młodym dębom. Osiągamy to przez eliminowanie konkurencyjnej roślinności zielnej, a także usuwanie niepożądanych domieszek gatunków lekkonasiennych.
W ten sposób odsłonięte młode dęby narażone są na zgryzanie przez zwierzynę. Zabezpieczamy je osłonkami tekpolowymi. Kora kilkunastoletnich dębów jest przysmakiem jeleni, które powodują szkodę zwaną spałowaniem. Jeżeli nie podejmiemy działań w celu ich zabezpieczenia, to w przyszłości powstanie zabitka, a w ranę wejdzie grzyb powodujący zgniliznę. Rozwój tych drzewek zostanie zaburzony, a przecież chcemy wyhodować ładne, potężne dęby. Nawet stare drzewostany dębowe wymagają ochrony. Te potężne drzewa są narażone na gołożery powodowane przez niewielkie owady, jakimi są zwójki dębowe. Każdego roku kontrolujemy stan liczebności tych motyli, wywieszając pułapki feromonowe. W naszym nadleśnictwie dęby musimy również chronić przed bobrami. Sposobem na to jest owijanie drzew folią lub siatką. Zagrożeń jest wiele, ale radzimy sobie.
Drzewa, z których mają być zbierane żołędzie, selekcjonujemy i ta selekcja odbywa się w zasadzie tylko na podstawie zewnętrznych cech, cech wyglądu. Z wybranych drzewostanów jesienią zbieramy żołędzie.
które po odpowiednim przygotowaniu wysiewamy w szkółce leśnej za pomocą siewników. Kiedyś siew był ręczny, ale teraz już stosujemy siewniki. Praca jest szybsza, sprawniejsza, no i dokładność siewu jest dużo lepsza. W ten sposób cały cykl, cała przemiana pokoleń zaczyna się od nowa.
Ale oczywiście nadleśnictwo Rudka to nie tylko hodowla, uprawa i pozyskanie dębu, ale również i restytucja kaczki.
Wsiedlaniem kaczki krzyżówki zajmujemy się od 2011 roku. Przez 6 lat wsiedliliśmy 6000 sztuk. Ponad połowę zaobrączkowaliśmy. Program wsiedlania jest monitorowany, dzięki czemu posiadamy informację, że od 2014 roku populacja kaczki krzyżówki na stawach w Pietkowie wyraźnie rośnie, z czego jesteśmy dumni. W ramach naszej pracy zajmujemy się również ochroną przyrody. Perełką w tych działaniach jest rezerwat przyrody Koryciny, który został utworzony w celu zachowania zbiorowiska przyrodniczego, zwanego grądem.
Od 2013 roku organizujemy targi leśne Las i My. W 2016 roku po raz pierwszy podczas targów zorganizowaliśmy zawody drwali. Głównym celem tych zawodów jest pokazywanie bezpiecznych metod przy pozyskaniu drewna. Celem targów jest promocja lasów państwowych, ale to też wszelkiego rodzaju działania leśników mające na celu przede wszystkim edukację.
A teraz słuchaj, staramy się powąchać te drzewo.
Ośrodek Edukacji Leśnej Cyraneczka powstał z myślą o edukacji młodzieży. Uczymy poszanowania dla rodzimej przyrody. Staramy się młodzież oswajać z patykami, kamieniami, szyszkami.
Czy drzewa są nam potrzebne? Tlenu, tak, żeby papier zrobić.
Uważamy, że w ogóle od małego powinien młody człowiek mieć dużo kontaktu z naturą.
Życie nadleśnictwa toczy się wokół dębów. Marzę, aby tu, w Siemionach, pośród 56 ponad 300-letnich dębów, przesiąkniętych historią, powstało muzeum tego drzewa. W muzeum chcielibyśmy pokazać to drzewo, pokazać jego związek z nami, pokazać to, że dąb i my jesteśmy ze sobą na stałe związani.
Nadleśnictwo Rudka to przede wszystkim ludzie. Jest nas bez mała 70. Ludzi wszechstronnie wykształconych, doskonale przygotowanych do swojej pracy i całym sercem jej oddanych. Ludzi kochających las, ludzi kochających dęby.